Witam wszystkich fanów podlaskiej piłki nożnej. W tej sportowej scenerii na stadionie w Łapach chciałbym się z wami podzielić swoją opinią na temat braku powołania dla Oskara Pietuszewskiego do seniorskiej reprezentacji Polski w piłce nożnej, bo pojawiły się głosy, pojawiły się takie komentarze, że to skandal, że to nieporozumienie, że Oskara Pietuszewskiego, no, który wyróżnia się od jakiegoś czasu w polskiej ekstraklasie, nie ma wśród powołanych, a jest na przykład Filip Rózga. Otóż ja uważam, że żadnego skandalu, żadnego nieporozumienia nie ma i powiem wam już, dlaczego tak uważam. Po pierwsze, Oskar Pietuszewski obecnie, jak cała Jagiellonia, jest w troszeczkę słabszej formie, w dobrej formie był, kiedy selekcjoner wysyłał poprzednie powołania na poprzednie zgrupowanie. Wtedy Oskar Pietuszewski był w zdecydowanie lepszej formie i wtedy był lepszy moment na powołanie go. Tym bardziej, że na tym poprzednim zgrupowaniu nie było kluczowego lewego pomocnika skrzydłowego reprezentacji, jakim jest Nikola Zalewski. Wtedy był to, myślę, że zdecydowanie lepszy moment na powołanie Oskara Pietuszewskiego, który wtedy był w lepszej formie, plus brak Nikoli Zalewskiego. No i wtedy można było go sprawdzić, choć pewnie i tak by za wiele nie pograł. No ale jeśli go nie było wtedy, kiedy okoliczności sprzyjały, no to mnie akurat wcale nie dziwi, że nie ma go również teraz. Uważam też, że nie ma sensu powoływać Oskara Pietuszewskiego do seniorskiej reprezentacji Polski, gdzie umówmy się, w tych dwóch ostatnich meczach eliminacyjnych pewnie za wiele by sobie nie pograł, bo jest, tak jak powiedziałem, Nikola Zalewski. No a w kadrze U21 u Jerzego Brzęczka odgrywa, można powiedzieć, kluczową rolę, więc moim zdaniem dla dobra zawodnika zdecydowanie lepiej będzie, jeśli pojedzie na kadrę U21 i tam zagra mecze, niż miałby jechać na seniorską reprezentację, no i potrenować sobie z Lewandowskim. Na to myślę, że będzie jeszcze czas, jeśli Oskar utrzyma swoją dobrą dyspozycję. Dla Oskara właściwie nie zmienia się wiele. Gra w reprezentacji U21, gra w Jagiellonii, no i to jest taki poziom normalny dla niego. No i nie ma odchyleń od tej normy. I wiemy, jesteśmy w stanie przewidzieć, jak Oskar może grać w następnych miesiącach. No jakby nic mu się nie stanie w głowie, nie stanie się, nie wiem, w jego otoczeniu. Po prostu jest normalnie, a nie wiemy, jakby Oskar zareagował, gdyby pojawiło się to powołanie. Być może ten odchylenie od normy spowodowałoby, nie wiem, jakąś obniżkę formy jeszcze większą, może na dłuższą metę Oskar przestałby grać tak dobrze w Jagiellonii. No tego nie wiemy, natomiast wiemy, co jest, na co można u Oskara liczyć, czego się po Oskarze spodziewać, jeśli jest ten stan normalny u niego, czyli gra w U21 i w Jagiellonii. Po prostu brak powołania teraz krzywdy mu nie zrobi, a może byłoby tak, że krzywdę zrobiłoby mu to powołanie. No więc tak jak mówię, tym bardziej, że raczej nie grałby zbyt wiele, no to chyba teraz nie był najlepszy moment na to powołanie. Kolejny argument, od którego nie da się uciec, jest taki, że Jan Urban broni się obecnie wynikami, no i grą reprezentacji również, więc No, jego decyzje się bronią, więc nie ma sensu tutaj doszukiwać się jakiegoś skandalu, jakiejś afery czy czegokolwiek innego, nawet kontrowersji w przypadku braku powołania dla Pietuszewskiego, no bo na razie te decyzje personalne selekcjonera się bronią. Wiecie, co mnie bardziej dziwi? Brak powołania dla jakiego piłkarza? Dla Tarasa Romańczuka, bo jak wiemy na pozycji tej numer 6 w reprezentacji, no są pewne braki. Taras Romańczuk obecnie no, ma trudny okres, jeśli chodzi o fizyczność na pewno, bo to widać już tam gdzieś w 60., 70. minucie meczu, że on już pewne problemy fizyczne ma, ale myślę, że w tej reprezentacji jako taki zadaniowiec na pozycję numer 6 mógłby wejść od tej właśnie 70. minuty, gdzie no jakby od początku pewnie byłby to problem grać na takiej intensywności jak w reprezentacji w przypadku Tarasa. O tyle wykonując jakieś konkretne zadanie defensywne mógłby wchodzić w tej 60., 70. minucie i tą grę z tyłu poukładać, asekurować. Dobrze czyta grę, sprawdził się już w reprezentacji na tle silnego rywala, jakim jest Holandia. No ale też myślę, że skoro Tarasa Romańczuka nie było poprzednio, nie ma też teraz, kiedy te problemy na pozycji numer 6 są w reprezentacji, no to biorąc pod uwagę jego wiek, to pewnie Tarasa już nie będzie. Ale brak powołania dla niego dziwi mnie troszeczkę bardziej niż brak powołania dla Oskara Pietuszewskiego. Oczywiście, Oskar Pietuszewski jest wielkim talentem, jest wyceniany już na kilka milionów euro i na pewno jeszcze te drugie swoje 5 minut będzie miał. Mówi się o nim bardzo dużo i na pewno trafi z Jagiellonii do jakiejś lepszej drużyny, ale obecnie ma spadek formy jak cała Jagiellonia. I jeśli będzie grał dobrze, jeśli wciąż będzie się rozwijał dobrze, no to naprawdę to powołanie przyjdzie i on swoją rolę w reprezentacji odegra. Obecnie tej roli dużej by nie odegrał, po prostu by pojechał, urosłyby jego morale, wzrosłaby jeszcze bardziej wartość rynkowa, no bo jak byłby reprezentantem, no to ta wartość poszybowałaby jeszcze pewnie milion, dwa, trzy w górę. No ale na to wszystko przyjdzie jeszcze czas, nie ma co się śpieszyć. Myślę, że może Jan Urban podchodzi do tego tak, że jeśli Oskar jest talentem, jeśli jest dobry, naprawdę dobry i wyjdzie z tego młodego swojego wieku, gdzie jeszcze te błędy może popełniać i utrzyma tą formę, będzie się rozwijał dalej, no to to będzie potwierdzenie jego prawdziwej wartości. No a w tym momencie pewnie to powołanie byłoby jeszcze za wcześnie. Tak myślę, że może twierdzić selekcjoner Jan Urban. To wszystko ode mnie. Jestem bardzo ciekawy, co wy myślicie na ten temat. Napiszcie w komentarzu, no bo dla mnie to żaden skandal, że Oskara Pietuszewskiego nie ma. Większa kontrowersja to brak Tarasa Romańczuka, a Pietuszewski jest utalentowany, jest świetnym zawodnikiem. Obecnie ma spadek formy, więc to powołanie teraz nie byłoby, myślę, że tak do końca zasłużone. A swój czas w reprezentacji na pewno będzie miał, jeśli będzie się rozwijał tak dalej. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam wszystkich fanów Podlaskiej Piłki Nożnej w imieniu swoim i w imieniu całej redakcji, czyli Kamila, Marcina i Roberta. Dzięki za uwagę. I napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie.